Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w Mount & Blade Viking Conquest. I w tym odcinku tutaj nam atakują Perekop. W poprzednim odcinku straciliśmy i odzyskaliśmy Baczy Saraj. Tutaj i tutaj idziemy do tego typa. O, dziękuję. Chcesz dokładki? Będziemy walczyli jeszcze raz i nakarmię psy twoimi bebechami. Wstrzymaj. Będziemy walczyć do końca. Okej. Zaatakować wroga. Stanąć tutaj. Nie spieszyć się, ludzie. Oni są tam. Niech się każdy rozstawi. F2. Okej. Oni już na nas ruszyli? Jeszcze nie. Okej, dobra. Atakować. Jazda! Atak! Dawać. O. Dobra. Dobra. Dobra, nasi tutaj. Okej. My mamy samych konek jakby co. Tutaj. Okej. Okej. Ja mam mało życia. Dobra, się wleciałem w wir walki i prawie straciłem życie. No i co? Okej. No nie ma co go gonić tutaj, tak nam go nie dogonimy. Dobrze, tutaj nasi ostrzeliwują. Bardzo dobrze. Tam chyba już uciekają jacyś. Tam ile ich powstało. Dubnie, no nawet na celowanie nie zdążyłem. Dobra ludzie. Tutaj na pewno trochę przyciąłem, no oni trzymali mnie tak długo, dopóki nie odzyskali Baczy Saraj. My to tutaj im odpowiemy, bo chciałbym, żeby ten cały półwysep był mój, ale chyba zawrzemy z nimi pokój na razie, bo jeszcze tutaj czeka Polska, wróg, więc postaramy się z nimi tutaj jakoś ugadać. Nas zostało dwóch. Tutaj jeszcze Mehmed Gerej został. Jadę pozbierać jakieś wojska i widzimy się za chwilę. No dobrze ludziska, no jesteśmy tutaj już trochę pozbierałem sobie wojsk samych konnych tutaj. Pójdziemy tutaj i pogadamy co jak, nie?
Zbliżę się do bramy i przywitać się ze strażnikami. Poproszę o spotkanie. Uzyj baj. Kontynuuj. Cię widzieć. Jesteś uparty i zbyt nachalny. Słucham. Pora na mnie. Jeszcze się spotkamy. Okej, te miasto nie wypaliło. To pójdziemy do zamku, tak? Tutaj może porozmawiamy. Zbliży się do bramy i okej. Spotkanie. Okej, znowu. Bądź razie tak mnie nie zwą. Zapewne wiele o mnie słyszałeś. Twoje imię sławne mi, okej. Okej. Odejdź. No kurde, no. Z kim by tu pogadać, ty, żeby zawrzeć pokój, moi drodzy. Tu? Okej. Okej, dawaj tego. Okej. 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 Okej, ten w ogóle nie chciał ten. Aha, okej, dobra. To jeszcze. Okej, ten. No ja pierdzielę, dobra. Widzimy się za chwilę. Dobra, ludzie. Szukałem, szukałem wszędzie. Nikt nie chce, nigdzie nie ma co. Odbijamy Baka czy Saraj z ich 22. Okrążyć miasto. Przykład drabiny do szturmu. Przykład drabiny do oblężenia. Poczekać do jutra. No dobra, ludzie, odbijamy Baka czy Saraj. Tutaj. No niestety nikt nie chciał z nami sojuszu. Znaczy byłem chyba we wszystkich prowincjach i nikt nie chciał tutaj właśnie żadnego przymierza. Więc co tutaj jest właśnie kiepskie. Zostawili tylko 22. Od kilku odcinków tutaj bawimy się tutaj w to, że tracimy Bakastara, odzyskujemy, tracimy, odzyskujemy. I tak w kółko, moi drodzy. Trochę ryzykownie idę tutaj. Okej. Okej. Dobra.
Dobra. Czy tutaj ktoś jest? Aha, a, bo ich było 22 tylko. Okej. Okej, moi drodzy. Podbyliśmy Bakarstara, znaczy odzyskaliśmy. Tutaj teraz to jest pod oblężeniem. I tak w kółko, moi drodzy. Więc nie wiem, co się z tego uklei. Okej, na razie tak. Ja tam armię, wojska, garnizon. Damy tak. Wszystkich tych 40. I Sejmen też damy 39, to już jest 79, tak? To już tutaj będzie trochę lepiej. Daj. Damy wszystkich tych. I około stówki ich tutaj powinno być. Moi drodzy. Tak. I okej, to by było na tyle tutaj, żeby... Ile jest? 96. Nie ma tak źle. Okej. I lecimy tam. Wiecie, tutaj. Bo oni tutaj, tam oblężenie jest. Dobra, już. O, już im się to chciało, tak? No, dobra. Okej. Zaatakować wroga. Ile? Dobra, no trudno jeszcze jakaś. <clears throat> Nie. Kurwa, dobra. Tracimy na pewno całą armię konną, którą tutaj teraz mam. I po prostu katastrofa, tak? Moi drodzy. Atakujemy szybko. Okej. Dobra, no. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Szybko.
Dobra. Okej. Jeszcze i więcej, tak? Dobra. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Mamy to. Dubnie, dobra, no trudno, no. Przegrana, no. Kogoś tam zabiliśmy. Ale i tak szybko umrzemy. Na pewno nas nie puszczą wolno. Więc walczymy do ostatniego żołnierza. Moi drodzy. Trzeba jakoś się z tym pogodzić, że tutaj te bitwy teraz będziemy przegrywać. Moi drodzy. Okej. Jak 300 Spartan. Ja nie umiem trafić, halo. Dobra. No. Zakończę odcinek, bo już mi się odechciało kompletnie grać. Moi drodzy. Ekwipunek. No zabrali mi znowu wszystko, tak? Nawet konia. Więc ja tutaj zakończę odcinek. Na razie ta gra mnie zaczyna coraz bardziej tutaj irytować. Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem, oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.